Przyjęcie chrztu przez Mieszka to początek państwa polskiego, jak to się powszechnie uważa, czy narodu, panie profesorze?
Jakaś forma politycznej organizacji, takiej, w której większa społeczność ponadplemienna jest poddana pewnej strukturze władzy, taka organizacja musiała istnieć wcześniej, przed 966 rokiem. Inaczej nie byłoby decyzji o chrzcie, inaczej nie byłoby Gniezna. Tak jak o tym już mieliśmy okazję rozmawiać, większość historyków zgadza się dzisiaj, że czas budowania owych fundamentów był bardzo krótki. Sięgał gdzieś 920 czy samego początku X wieku po Chrystusie, a więc zaledwie 30, 40, 50 najwyżej lat przed chrztem. Natomiast o narodzie w istocie bardzo trudno mówić przed 966 rokiem i zapewne niełatwo mówić natychmiast po 966 roku, ale bez chrztu naród nie mógłby się uformować. Dopiero przezwyciężenie podziałów plemiennych, z których każdy ufundowany był na odrębnej religii, na odrębnym Bogu, odrębnej strukturze politycznej, która nawet jeżeli została zlikwidowana przez podbój dokonany z ośrodka poznańskiego, to jednak to rozbicie na poszczególne wspólnoty plemienne czy opolne, ponadplemienne, no, nie pozwalało jeszcze mówić o uformowaniu żadnej wspólnoty narodowej, szerszej. Do takiej wspólnoty potrzebna jest praca kultury. A więc słowo kultura, przypomnijmy, wywodzące się od łacińskiego pojęcia uprawy, systematycznej uprawy, tak jak mówimy agrikultura, a więc uprawa pola. Kultura w tym sensie, o który nam chodzi, oznacza uprawę ducha, przestrzeni symbolicznej, którą wypełniamy znakami rozpoznawalnymi najpierw dla elity, a następnie dla coraz szerszych w dół schodzących kręgów społecznych, wspólnoty, która odnajduje się w tych symbolach, która aspiruje do tego, by je wypełnić swoją pracą dalszą. Takimi symbolami są właśnie chrzest, są właśnie Mieszko i Dobrawa, a za nimi święty Wojciech, to zobowiązanie do dalszej misji i jednocześnie uznanie tej misji w skali międzynarodowej, w skali chrześcijańskiej Europy X wieku. To poczucie, że coś ta wspólnota, którą budujemy u siebie, jest warta na szerszym polu, którym możemy porównywać się z innymi. Ta wspólnota jest niewątpliwie od 966 roku budowana.